Opis walki Rafał Gawron versus Piotr Kałuski. Opis walki Rafał Gawron versus Piotr Kałuski, czyli jak wyglądał ten pojedynek. Runda I. Walka rozpoczęła się dość spokojnie. Pierwsze ciosy wyprowadził Gawron. Kałuski zajmował środek klatki i czekał na ataki przeciwnika. Po około półtorej minuty pojawiły się problemy kondycyjne ze strony Rafała Gawrona. Ochroniarz oszusta z Tindera w pewnym momencie trafił mocnym ciosem i walka przeniosła się do parteru. Tam Kałuski dominował swojego rywala. Gawron wytrzymał jednak do końca rundy. Runda druga. Druga runda zaczęła się od mocnych i celnych ciosów Rafała Gawrona. Kałuski wytrzymał jednak uderzenia i przeszedł do ofensywy. Ochroniarz oszusta z Tindera zagonił rywala pod siatkę i tam zasypał go ciosami, przez co sędzia był zmuszony przerwać walkę.